I witamy, witamy w środę po południu. Niestety dopiero dziś udało się pozakręcać wojlerę. Co prawda też jeszcze tak na szybko, bo tutaj nie są dorobione te drzwiczki, ale jeszcze będzie ten postument na kosz. Natomiast no jest zrobione lądowisko. Całe szczęście, że nie musiałem kupywać O S B, bo było to, że tak powiem, nie zbankrutowałem. Natomiast no, przyjdzie tutaj jeszcze jedna podpórka na środku, żeby to wszystko było w miarę sztywne. Na to przyjdzie papa termozgrzewalna. Jest to zrobione ze spadkiem w tą stronę, żeby woda sobie spływała. No i jeszcze rozsuwanie na poliwęglan, tak żeby można było albo mieć poliwęglan i światło, albo tylko ażurki i wentylację, albo w ogóle otworzyć i wypuszczać. Natomiast tutaj w środku ogarnąłem trochę ten syfilis, co był tutaj. I u młodych poidełko, karmniczek, jeszcze trochę jedzonka zostało. Jak widać, są tutaj od niedzieli w większości. Wyjdę sobie na zewnątrz, może będzie mi lepiej łapało ostrość. Są od niedzieli w większości. Wieczorem, w zasadzie w nocy je oddzielałem. Większość nie miała najmniejszego problemu z jedzeniem i piciem. Chyba jednemu tylko dziób moczyłem. I jeden, który został wysłany dzisiaj właśnie na Super Cupa, to on też był taki najpóźniejszy w zasadzie. To dwa takie najpóźniejsze, no to, to nad nimi trzeba było troszkę chwilę posiedzieć i tak patrzę, że tam jeden jeszcze mruży oczy, więc go wezmę w ręce za chwilkę i przystawię mu dzióbek do poidełka. Zaraz wodę wylewam, karmnik do suszenia, poidło znaczy. I cóż, już widzę, że chłopaki ostro trenują też, bo turyści się pojawiają. Natomiast co? Na Super Cup została wysłana już prawie cała drużyna. Dwa gołąbki jeszcze będą dosłane z późniejszego lęgu, z tego przeparowywania partnerów tutaj w boksach. Pojechały też młode dla pana, który mi przysłał kartkę do gołąbka, który tutaj zimował. Nie chciał odlecieć jako młody, był kilka razy wywożony. Pojechały też młode dla Daniela, tak w ramach wsparcia młodego hodowcy. No i dwa jeszcze, cztery jeszcze do Mateusza na testy. Nie wiem, czy one będą w oddziale latać, czy w klubie, zobaczymy. Natomiast no, zostały wysłane w teorii po najlepszych z najlepszych z tych najlepszych, które miałem najlepsze. No i zobaczymy, tak. Tak jak ja bym znowu coś odwalił w tym roku, to żeby nie zmarnować rozpłodu, to jeszcze u ludzi też coś będzie. Zobaczymy.
Regały jeszcze będą tam na, tej, na tych dwóch ścianach, ale jeszcze tymczasowo na razie to im musi wystarczyć. No i co? Wypuszczanie będzie właśnie tam, gdzie mówiłem. Wlot docelowo tędy pod lądowiskiem. No myślę, że może pięćdziesiąt na raz siadać, ale to raczej nierealne. Pod lądowiskiem też będzie fajnie, bo będzie można sobie wstawiać ten kosz, na który będą mogły od razu praktycznie wychodzić, bo to jeszcze postaram się ogarnąć w miarę na biegu i, i uczyć się po prostu. I uczyć się. Także w zasadzie na razie to tyle. W piątek mamy przełożony we wtorku lot próbny, oddziałowy, yy, sekcyjny w zasadzie chyba. Chyba sekcyjny, nie chcę skłamać. Około sześćdziesięciu kilometrów, <clears throat> może siedemdziesięciu. Więc yy, gołębie rozdzieliłem też, jak się dowiedziałem, tylko to rozdzieli, że jednak nie będzie we wtorek, yy, to je rozdzieliłem. Siedzą osobno, jest posprzątane. Zresztą pójdziemy. Radyjko jest u samic włączone, żeby się nie ciśnieniowały. Tutaj pozasuwamy. Radyjko u samic włączone, żeby się nie ciśnieniowały. Wyłączam je na noc. U młodych tutaj jak już będzie magazynek, to też będzie radio. Jeszcze tutaj będzie wycięta dziura, tak żeby część powietrza zbierała ta wentylacja z magazynku, która jest tutaj. Oczywiście jeszcze trochę ogarnąć syfilisu, ale niech tam. O, nowy grat do kolekcji. Ford gówno Word, ale nieważne. O, wlot zostawiłem otwarty w ogóle, a to ciekawostka, miałem zamknąć go. Dobrze, że zajrzałem. No, lądowisko mniej więcej takie jak tutaj było, tylko będzie papa trochę dalej, żeby mi to nie gniło. Oczywiście tutaj jeszcze muszę założyć siatkę w poprzek, bo samice jak tylko widzą, że tu przychodzę, to dostają jobla i wyskakują mi nad głową. No i standardowo będę musiał przyciemniankę zrobić tutaj tej siatki, bo już się wieszają. Ale być może jak będę kładł papę tam, to położę też na daszku samic papę zamiast poliwęglanu i od, y, zamiast tej płyty, która tam jest, i od razu zrobię wentylację. E, samczyki dostały też, jak je rozdzielałem, od razu po kropli e, rozitol, znaczy rozitol do nosa i odrobaczyłem inwermektyną, e, tak na wszelki wypadek, po kropelce do dzioba, samce, samice.
To zabieramy na noc. Dostawały gryt, zaraz to wypierdzielę do rozpłodu. Oczywiście, a no do, po, przy odsadzaniu dostały też przez pięć dni bakteriobójce, powiedzmy tak to nazwijmy, czyli coś na rzęsistka w zasadzie, ewentualnie jakieś tam drobne bakterie, bardzo słaby środek, ale skuteczny. Prosty w zasadzie to nie jest, i to nie jest antybiotyk, tylko jakieś tam lekarstwo w teorii. Nie wiem, nie znam się, nie będę się wypowiadał. Dostały też teraz dwa dni na grzyba, dostaną też na grzyba jutro. Eee, I jeszcze Candivet przez jakiś czas i opryski z Candivetu i z Pulmovetu. I to by było w zasadzie, w zasadzie tyle. Papugi rosną. Papugi rosną. Kolory fajne, zobaczymy później kiedyś tam w rozpłodzie. Jeszcze tylko już tak tu idę, to pokażę. Pokażę te młode. Urodzaj na czerwone w tym roku. Wysypę, to one sobie to wydziubią. Po czerwonym. No idź, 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 dziewuszko. Po czerwonym. One są w takiej wielkości, jakbyś Paweł oglądał. Znowu są dwa czerwone. Także dość mocno wyrzucone są pod mamką, a czerwony ma następne jajeczka. Znowu z dwanaście pięćset jeden. Też pewnie będą czerwone. No i w ogóle tutaj wszystkie, wszystkie młode są tej wielkości, także gdzieś trzy tygodnie myślę i będziemy mieli kompletną drużynę na kapie. Zostało tylko uregulować należności. No i cóż, i kończyć tamto przybytek. A myślę, że tutaj jeszcze w tym miejscu, gdzie jest ten bałagan, drewno i tak dalej, powstanie kiedyś tam altaneczka i wtedy już będzie cacy. Pozdrawiamy serdecznie.